Bitwę wygrywa się, zanim rozpocznie się walka, pisał chiński generał Sun Tzu w słynnej książce Sztuka wojny. Biblijny Dawid wiedział o tym na długo przed chińskim strategiem. Gdy stanął naprzeciw Goliata, to ta potyczka była już właściwie rozstrzygnięta na jego korzyść. Nie dzięki jakiejś nadludzkiej sile, nie dzięki nadzwyczajnej broni, ale dzięki temu, kim był już w środku. W dzisiejszym odcinku pokażę Ci, jak Biblia i Harvard Business School potwierdzają jedną zasadę. Tożsamość wygrywa bitwy, zanim rozpocznie się walka. Pokażę Ci też, jak możesz to zastosować w swoim życiu, nawet jeśli Twój Goliat to nie olbrzym, tylko zwykłe codzienne wyzwania. Pozwól, że zabiorę Cię do małego miasteczka nieopodal Jerozolimy, do Betlejem. Prorok Samuel przychodzi, by namaścić nowego króla. Trafia do rodziny Jessego, bo spośród jego synów wywodzić się będzie nowy król. Jesse, podekscytowany, przedstawia mu swoich synków. Pierwszy, rosły wojownik z wyglądu. Samuel pomyślał, to pewnie ten. Ale Bóg mówi, nope. Wobec tego następny syn, też nic. Drugi, trzeci, czwarty, siódmy, nic. Samuel pyta, czy to już wszyscy twoi synowie? No jest jeszcze jeden, ale on gdzieś tam na polu pasie owce. Ojciec Dawida niewiele chyba sobie robił ze znaczenia swojego syna. Był ósmym, najmłodszym, nic nie znaczył. Ale Samuel nalegał, żeby go przyprowadzili. Przyprowadzili więc najmłodszego i nagle kliknęło. Bum! To jest ten, słyszy od Boga. Wow, wyobraźcie sobie, jakie musiało być zdziwienie rodziny. Ale uwaga, to jest taki kluczowy moment, który w większości ludzi umyka. Dawid zostaje namaszczony na króla, okej, ale wraca do pasienia owiec. Nie idzie od razu na tron, nie zaczyna rządzić, wraca do swojej codzienności. Jednak coś na pewno się zmieniło. On już wie, kim jest. Ma nową tożsamość, jest pomazańcem pańskim. I ta tożsamość całkowicie zmienia jego podejście do życia. Gdy ojciec wysyła go z prowiantem do braci na front, Dawid nie idzie tam jako zwykły chłopak na posyłki. Idzie jako przyszły król, który wie, kim jest. Dociera do obozu i widzi przerażenie w oczach wojowników Izraela. Goliat bluźni wojsku izraelskiemu i Bogu samemu, a wszyscy czują się malutcy i <laughs> nieadekwatni. Ale Dawid patrzy inaczej. Tam, gdzie inni widzą niepokornego giganta, on widzi okazję, by działać zgodnie ze swoją tożsamością. I wtedy mówi do Saula, wiesz, gdy lew albo niedźwiedź porywali owce z mojej trzody, wyrywałem ją z, jej, z jego paszczy. Pan, który wyrwał mnie z łap lwa i niedźwiedzia, wybawi mnie również z ręki tego Filistyna. Widzisz, co się dzieje? Dawid nie mówi, hmm, no, chciałbym się nauczyć walczyć z Goliatem. On mówi, już jestem kimś, kto chroni to, co Boże. Chroniłem owce, ochronię także ten naród. Przenieśmy się teraz do naszych czasów. Harvard Business School odkrył coś fascynującego.
Otóż okazuje się, że najskuteczniejsi liderzy to nie są ci, którzy najpierw odnoszą sukces, a potem dopiero budują swoją tożsamość. Raczej są to ci, którzy najpierw przyjmują tożsamość lidera, a dopiero potem działają z tej pozycji. Profesor Amy Cuddy z Harvardu ujęła to w jednym prostym zdaniu. Fake it till you become it. Udawaj, aż się tym staniesz. Ale nie chodzi o jakieś udawanie, oszukiwanie, bycie na pokaz. Chodzi o głęboką wewnętrzną zmianę, która zaczyna się w głowie, inni powiedzą w sercu. O świadome przyjęcie nowej tożsamości, zanim świat zobaczy jakiekolwiek dowody w postaci Twoich osiągnięć. Zobacz, jak to działa w praktyce. Jim Carrey, słynny amerykański komik, zanim został gwiazdą, no cóż, nie radził sobie finansowo, nawet była to finansowa katastrofa. Ale z właściwym sobie dystansem i poczuciem humoru w roku osiemdziesiątym piątym wypisał sobie czek na dziesięć milionów dolarów za, uwaga, usługi aktorskie. Datował go na dziesięć lat do przodu. Przez cały ten czas nosił ten czek w portfelu. I dokładnie dziesięć lat później, niemal co do dnia, dostał właśnie taką gażę za film Głupi i Głupszy. Ale sam Carrey podkreślał w wywiadzie, że hmm, no cóż, nie możesz tylko wizualizować sukcesu i potem iść zjeść kanapkę, bo sama wiara w nową tożsamość bez działania to tylko fantazja. No i dokładnie to samo zrobił Dawid. Jeszcze jako chłopiec po namaszczeniu przyjął swoją nową rolę. Zanim pokonał Goliata, zanim wygrał choć jedną bitwę, już był królem w swoim sercu. Jego późniejsze czyny były naturalną konsekwencją tej wewnętrznej przemiany, a nie próbą zasłużenia na koronę. No a ty? Jaką tożsamość nosisz w swoim portfelu? Czy już działasz jak ktoś, kim chcesz się stać? Ale wróćmy do tych wydarzeń sprzed słynnej potyczki Dawida i Goliata. Król Saul chce wyposażyć Dawida w to, co ma najlepszego, najlepszy sprzęt, zbroję. Dawid przymierza z grzeczności być może i mówi, no sorki, no nie mogę w tym chodzić, nie jestem przyzwyczajony. Raz, że to naprawdę krępuje jego ruchy. Dwa, że Dawid wie, kim jest. Jest pasterzem, który ma misję od Boga. Nie potrzebuje udawać kogoś innego. Odrzuca więc cudzą zbroję i bierze to, co zna, proce i pięć kamieni. Kiedy idzie naprzeciw Goliata, to nie jest to mały Dawid, który próbuje być wielkim wojownikiem. Idzie jako pomazaniec pański, który wie, że Bóg walczy za niego i daje zwycięstwo. Angela Duckworth, psycholog z Uniwersytetu w Pensylwanii, autorka słynnej książki Grit, Hart ducha, odkryła dokładnie to samo. Ludzie, którzy osiągają wielkie rzeczy, nie czerpią siły z jakichś technik, jakichś narzędzi, które mają na podorędziu. Czerpią ją z głębokiego poczucia tożsamości i misji. Dawid nie potrzebował zbroi Saula, bo miał coś znacznie potężniejszego.
Pewność tego, kim jest i po co tam idzie. Więc kluczowe pytanie do ciebie brzmi, jaką tożsamość przyjmiesz na co dzień, zanim jeszcze zobaczysz sukces? Bo tu kryje się właśnie pułapka. Jak pisze James Clear w swoich Atomowych Nawykach, często nieświadomie przyjmujemy negatywne tożsamości. To są te ciche historie, które sobie powtarzamy. Jestem beznadziejny z matematyki. Nigdy nie nauczę się żadnego języka obcego. Nie nadaję się na lidera. Hmm, to nie dla mnie. To nie moja duchowość. Dziękuję bardzo. Każde powtórzenie takiej historii to kolejny głos oddany na to, kim się stajemy. Niestety, ale chyba większość z nas robi dokładnie odwrotnie niż Dawid. Mówimy sobie, no jak pokonam mojego Goliata, czyli problemy finansowe, jakąś trudną relację, jakieś wyzwania zawodowe, dopiero wtedy poczuję się zwycięzcą. A Dawid? On pokazuje nam inną drogę. Najpierw przyjmij to, kim jesteś w Bożych oczach. Następnie działaj z siłą, która płynie z tej tożsamości. Może nie masz proroka Samuela, który by cię namaścił, ale masz coś potężniejszego. Jak pisał apostoł Paweł, jesteś nowym stworzeniem w Chrystusie. A Duch Święty jest ciągle w gotowości, byś używał Jego darów. Ale jest jeszcze jedna lekcja z życia Dawida, której nie możemy pominąć. Po zabiciu Goliata Dawid nie został od razu królem. Przeciwnie, w pewnym czasie Saul zaczął go nawet prześladować. Dawid musiał uciekać. Ukrywał się w jaskiniach, był banitą. No wyobraź sobie ten absurd. Jesteś namaszczony na króla, pokonałeś największego wroga Izraela, a mieszkasz w jaskini i jesz co popadnie. Rzeczywistość zdawała się kpić z jego powołania. To jak dostać promocję na prezesa dużej firmy i przez następne trzy do pięciu lat pracować gdzieś na dole w piwnicy. Hmm. Ale co ciekawe, Dawid nie zwątpił w swoje namaszczenie. Ani razu nie powiedział, że Samuel się pomylił, może ja źle zrozumiałem. Miał nawet okazję zabić Saula, swojego nieprzejednanego wroga, dwukrotnie nawet, ale nie zrobił tego. Pokusa na pewno była. Przecież wtedy mógłby łatwiej zawalczyć o to, co mu obiecano. A jednak powiedział, nie, nie podniosę ręki na pomazańca pańskiego. Zobacz, Dawid tak bardzo ufał swojej tożsamości, tej, którą dał mu Bóg, że potrafił uszanować tożsamość nawet w swoim prześladowcy. Jego czyny nie zależały od okoliczności, ale wypływały prosto z tego, kim był w środku. A teraz dochodzimy do prawdziwego sekretu. Do etapu, którego większość ludzi nie wytrzymuje, a który oddziela chwilowe gwiazdki od prawdziwych legend. Herminia Ibarra, profesor z Harvard Business School, badając ludzi przechodzących życiowe transformacje, odkryła fascynujący proces. Nazwała go okresem inkubacji tożsamości. Co to jest? To ten surowy, niewdzięczny czas między przyjęciem nowej tożsamości, będę królem, a dniem, w którym świat to naprawdę uzna. To czas prób, porażek, testowania swojej tożsamości często do granic możliwości. No właśnie, i tu dochodzimy do sedna. Jej badania pokazują, że to właśnie jakość tego okresu, czyli ilość przeciwności, które pokonasz, lekcji, które odrobisz, decyduje o tym, jak silny i trwały będzie twój późniejszy sukces. A teraz spójrzmy na Dawida. Miał prawie piętnaście lat okresu tej inkubacji tożsamości. Między namaszczeniem a objęciem tronu minęło piętnaście lat. Co robił przez ten czas? No cóż, uciekał, ukrywał się w jaskiniach, był zdradzany, z bandy wyrzutków musiał stworzyć lojalną armię, nauczył się strategii, dyplomacji i, co najtrudniejsze, cierpliwego czekania na Boży czas, na swój czas. Kiedy w końcu założył koronę, był na nią gotowy. Nie dlatego, że dostał tytuł. Był gotów, bo przez piętnaście lat w ogniu prób stawał się królem. Na długo przed oficjalną koronacją. Jego tożsamość nie była już obietnicą, była zahartowaną w walce rzeczywistością. Ale jest jeszcze coś, co może nam umknąć. Co robił Dawid, kiedy był ścigany, musiał się ukrywać? No, żył jak zwierzę, które, na które ktoś poluje. Hmm, między innymi przekuwał swój chaos w pieśni. Wiele z nich, które znamy jako psalmy, to jakby żywy dziennik z pola bitwy. Chociażbym szedł przez ciemną dolinę, zła się nie ulęknę. To nie są słowa pięknoducha, to raczej słowa człowieka, który żyje w nieustającym zagrożeniu, który ociera się o śmierć. To jest jego dziennik z pola bitwy, zapis chaosu, którego doświadczał. Pan jest moim pasterzem, niczego się nie lękam. To nie są słowa, które powstały w pałacu, ale właśnie wtedy, kiedy Dawid nie miał nic i w takim miejscu jak tu ukrywał się po prostu. Profesor Martin Seligman, ojciec współczesnej psychologii pozytywnej, zadaje takie pytanie. Co odróżnia ludzi, którzy w obliczu kryzysu się załamują, od tych, którzy wychodzą z kryzysu silniejsi? Jego odpowiedź może być zdumiewająca. Otóż jest to zdolność do znajdowania sensu i pielęgnowania wdzięczności w samym środku piekła. To jest fundament odporności psychicznej. Dawid robił to trzy tysiące lat przed Seligmanem. Psalmy to nie tylko poezja, to narzędzie. To dowód na tytaniczną wewnętrzną pracę, jaką wykonywał. W najciemniejszej godzinie przypominał sobie, kim jest, kto jest z nim. Przekuwał strach w wiarę, a chaos w sens. To właśnie tam, w tych ciemnych dolinach, narodził się prawdziwy król.
Ale muszę być z tobą szczery. Dawid, ten sam Dawid, który pokonał Goliata, który uratował naród, no cóż, później jako król popełnił w życiu wiele błędów. No co się stało, można zapytać. No, prawdopodobnie zapomniał działać ze swojej prawdziwej tożsamości. Kiedy spojrzał i zobaczył kąpiącą się Batszebę, zamiast pomyśleć, jestem królem Izraela, jestem pasterzem, który chroni swoje owce, pomyślał, jestem królem, mogę mieć wszystko, także tą panią. Jim Collins, guru przywództwa, w swojej książce How the Mighty Fall, Jak upadają wielcy, opisuje właśnie dokładnie taki mechanizm. Nazywa go pychą zrodzoną z sukcesu. To moment, w którym zapominasz, co uczyniło cię wielkim. Sukces odcina cię od tożsamości, która do niego doprowadziła. No, na szczęście Dawid się opamiętał. Psalm pięćdziesiąty pierwszy, jego psalm pokutny, pokazuje człowieka, który wraca do swojej prawdziwej tożsamości. Przynajmniej pragnie tego mocno. Stwórz we mnie serce czyste, Boże. To nie jest prośba o nową tożsamość. To, to prośba o przywrócenie tej pierwotnej. Dobrze, ale co z tego dla ciebie? Jak zastosować ten system Dawida w swoim życiu? Proponuję takie trzy kroki. Krok pierwszy. Odkryj swoje namaszczenie. Nie chodzi tutaj o tytuł czy pozycję. Chodzi o to, kim jesteś, kim jesteś powołany, by być. Może jesteś powołany, by być tym, który przywraca pokój w rodzinie. Może tym, który wprowadza uczciwość do biznesu. A może tym, który pokazuje innym ich wartość. Zapytaj w modlitwie, zapytaj w ciszy. Odpowiedź na pewno przyjdzie. Krok drugi. Działaj z poziomu nowej tożsamości nawet w starych okolicznościach. Zobacz, Dawid po namaszczeniu wrócił do owiec, ale pasł je już jako pomazaniec pański, jako król. Ty też możesz dalej pracować w tej samej firmie, mieszkać w tym samym miejscu, ale działać z poziomu nowej tożsamości. Krok trzeci. Wykorzystaj okres inkubacji. Gdy przychodzą trudności, a przyjdą, nie traktuj ich jako zaprzeczenia twojej tożsamości. Traktuj je jako potwierdzenie tejże i wzmocnienie. Każda trudność to szansa, żeby się czegoś nauczyć, żeby dojrzeć. Niczego więc nie przyspieszaj. Nie chodź na skróty. Dawid mógł zabić Saula i przyspieszyć swoje królowanie, prawda? Nie zrobił tego. Czasem największą siłą jest powstrzymywanie się od użycia siły, którą masz. I wiesz co? Na zakończenie, twój Goliat już stoi na polu bitwy. Może to jakaś trudna sytuacja w pracy, może to relacja, która się rozpada, może to lęk, który cię paraliżuje.
I masz wybór. Możesz patrzeć na tego Goliata oczami żołnierzy Saula. Hmm, widzieć giganta, przed którym trzeba uciekać. Albo możesz zrobić to, co Dawid. Przyjąć swoją tożsamość dziecka Bożego, wziąć swoją procę, czyli swoje talenty i doświadczenia, które już masz na pewno, i ruszyć do przodu. Nie dlatego, że nie odczuwasz strachu. Nie. Ale dlatego, że wiesz, kim jesteś. Pamiętaj, Dawid nie powiedział: pokonam Goliata, bo jestem silny. Powiedział: pokonam go, bo Pan, który mnie wybawił z łap i niedźwiedzia, i lwa, wybawi mnie także z ręki tego Filistyna. To nie była pycha, to była tożsamość. I ta sama moc, która działa w Dawidzie, może działać w tobie. Nie musisz czekać, aż pokonasz swojego Goliata, żeby poczuć się zwycięzcą. Możesz przyjąć tożsamość zwycięzcy już teraz i działać z tej pozycji. Bo prawdziwa przemiana, czy to Dawida, czy apostoła Pawła, czy twoja, nie zaczyna się od sukcesu. Zaczyna się od przyjęcia tego, kim już jesteś w Bożych oczach. Który więc z tych kroków jest dla ciebie najtrudniejszy? Odkrycie tożsamości? Działanie z niej, z tej pozycji tejże, mimo przeciwności? A może cierpliwe czekanie w okresie inkubacji tożsamości? Daj znać w komentarzach. Chętnie przeczytam, może będzie to inspiracja także dla innych. Jeśli ten materiał Ci pomógł, poleć go komuś. Komuś, kto może właśnie stoi przed swoim Goliatem. Serdecznie pozdrawiam, ksiądz Dariusz Iwański.